Tradycyjnie w poniedziałek wielkanocny mieszkańcy Żędowic i przybyli na tę okazję goście tłumnie zgromadzili się na placu kościelnym. Z tego miejsca po raz trzydziesty pierwszy wyruszyła procesja konna. Ta długotrwała tradycja przetrwała dzięki pracy księdza Leonarda Makiola, ówczesnego wikariusza w naszej parafii. Dziś już jako proboszcz w Opolu Grodzice nie wyobraża sobie zaprzestania świętowania drugiego dnia Wielkanocy w ten właśnie sposób. Kilkunastu jeźdźców, między innymi z Kielczy, Opola, Borowian czy Radoni, objeżdżając lokalne pola, prosili o obfite tegoroczne plony.